O Boże, co ty robisz?
Oj! <laughs> Przykro mi. Ten przegrał walkę z wieżyczką, tak na dzień dobry.
Ha.
Cześć.
Nie! Bo idę go tam zabić. O nie!
No i chuj.
Czekaj, ratuję cię. Jest!
No nie.
Jest!
<laughs>
Nice.
Nice.
Zajebał mnie.
O.
Tak, Filip zajebał mnie. Też Filip.
No nie.
O, Amelia nie żyje? O.
O Boże, Bracken!
On nie wie. He doesn't know.
Spierdalaj!
Wiecie co, ja chyba tu zostanę.
Papa.
Ała, ała, ała.
<laughs>
Radek spadł na moich oczach, wbiegł w dziurę.
Nie!
Halo, halo, proszę uratuj mnie.
Hejka, gdzie jesteś?
Uratujcie mnie, nie wiem gdzie jestem.
Ale... Coś cię go... O kurwa!
Ja nie wiem co zrobić.
Goni mnie pająk, nie mogę. Goni mnie pająk, nie mogę teraz.
Aaaa.
Mam pająka na głowie, który mnie zabije. Znaczy pająka, robala, także żegnaj.
<laughs> Ratujcie mnie. No nie. Nie ciebie. Halo?
O kurwa. <laughs>
A! Jezu Chryste.
Z deszczu pod rynnę.
Wcześniej się jarałem biblioteką, ale teraz się, się jej boję. A!
Ratujcie, pomocy, pomocy, Filip.
Ty żyjesz?
No fucking way, pomocy.
O kurwa. No to jesteśmy dead.
Dobra, ja żyłam.
To Madok był. <laughs>
Ten kutasiarz po prostu wykorzystał to, że ja patrzyłam na Coilheada i wybiegł. Miałeś patrzeć na chuja, przyszedł Tomper i żeś mnie porzuciłeś mnie.
Mm.
Podobno.
Ale, ale sobie...
Jest!
Kurde.
Zrobiliśmy!
Ten pokój od dzisiaj będziemy nazwali Nicz. A.
Dobra, ale mam dzbanek, jest dobrze.
Jezu Chryste. O ja. O się bałem. O cie... O Boże. Nie wiedziałem, że to są dwie wieżyczki. Zobaczmy chociaż, czy żyjemy. O.
Tak, Madok zawsze sprawdza.
O.
Nie!
Jolo.
<laughs>
Nie!
No.
Nie sprawdzili! Może i...
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No, Toper tu jest.
Jesteś za drzwiami?
Ja pierdolę.
Tak, tutaj.
O!
Locked są, locked są, nie mogę.
O!
O, gigant.
What the fuck?
Co?
<laughs> Jaki smooth criminal. <laughs> Wee. Wee.
Jak to się stało?
Wee. Wee. Okej, fine. Hit me.
Cieszę się, że mogłem z wami umrzeć. A, a. O, poszło sobie. I... O, halo, dzień dobry. Ale, o, cześć.
O, Tomper!
<laughs> Siema.
Spierdalaj! Uciekaj! Uciekaj!
Ginę z muzyką.
O kurwa!
O, dwa!
Chcesz może prezent? Proszę. To jest... Wow, Large Axle. Twoje ulubione. Nie, nie to. To może blacha. Lubisz blachę. <laughs> Prawda? O! <laughs> O, cześć. <laughs> Dziękuję.
Cześć.
O,
Uratowałem ci życie, czy nie?
bardzo.
A, nie, jest tam, dobra.
Ej, jak mu zamkniemy drzwi, to co, otworzy? Ej, chyba nie.
No, nie, nie otwiera.
O!
Otworzył.
<laughs>
Jestem trochę...
Nie wiem, czy chcemy tam iść.
Ja się trochę boję o nasze plecy.
Ktoś ma echo bardzo mocno.
Że ja...
Turet!
A że się odjebał.
Ja mam waty.
Riperino. O!
O, teleportują cię, dobrze.
Wow!
Ale save.
Weź pozwól, że ci rączkę ucałuję. Mua! <laughs> Pomajtam tą sikorę. Łeło, łeło.
O, hello.
O, o.
Jesus Christ.
Coś tam masz?
Nie! <laughs> Bracken go zabrał!